No dobrze, a my dzisiejszy odcinek zaczynamy od podwójnej paczki z ikoną w ciemno, z ikoną 87+. Tak jest, już drugie SBC zrobione, także no przejdźmy do otwierania tego, nie? Zapraszam was na stronę fcoins.gg. Możecie tutaj kupić monety do FC25 w najlepszych cenach na rynku. A z kodem OSKAR dostajecie ich 10% więcej. Ponadto jest tutaj pokrywany 5% podatek od EA. Dostawa coinsów jest bezpieczna, a dzięki zautomatyzowanemu systemowi możecie je zamawiać 24/7, a średnia realizacja zamówienia zajmuje 15 minut. Na stronie możecie także sprzedać swoje coinsy, brać udział w konkursach, sprawdzić status zamówienia oraz oczywiście w razie potrzeby skontaktować się z supportem. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam was do opisu i pamiętajcie o kodzie OSKAR. Spróbujemy stary trik, ale najpierw otwórzmy dwie paczki z wróżbą 8.2+. Pierwsza paczka z wróżbą Serbia. Dobra, czyli to by był Vidic. I jaka będzie druga wróżba? Węgry, okej. Ferenc Puskás spoko. O, Endrika trafiłem. Ale zróbmy i tak stary trik, w sensie stary trik. Taki, który był chwilę trendem na Twitterze, nie? Czyli kupujemy Brazylijczyka po prostu srebrnego, czy tam brązowego. Ale ktoś sobie biznes zrobił. 3000 za brązową kartę, żeby lepsza była paczka z ikoną. No dobra, warto, zobaczmy. <laughs> Zobaczmy. Pierwsza paczka poleciała, ja będę tylko patrzył sobie później, czy nie ma duplikatu, nie? Dobra, skip. No i druga paczka z ikoną. Dwie ikonki są bez duplikatu. No to zobaczmy, proszę państwa. Zacznijmy klasycznie. Ogólnie wiem, że z tych paczek nie ma dobrego dropu i tak dalej. Dlatego zacznijmy sobie od razu od Anglii. Zobaczmy, Anglia. <laughs> Ja Nie, no nie wierzę w to. <laughs> To była szybka paczka. To była szybka ruletka. <laughs> No niesamowite, nie? No ale że dwie z Anglii mi dali, no. To była moja najszybsza ruletka, najszybsza podwójna ruletka, nie? No dobra, no to gramy FUT Champions bez tych kart, bo nie mam zamiaru się dodatkowo irytować na Mura czy Smith. Także wbijamy do FUT Champions, jakieś 4 mecze dzisiaj zagramy. Dobra, lecimy, taki składzik, Onana w pierwszym składzie ciągle ciśniemy. Dobra, Courtois, Konate, o, ma Alberto na PO, kurna. Ma Gullita kupionego. O kurde, jak mi zabrał, to biłem tym złotym Van Dijkiem, chyba złotym, nie? Ej, ale dobra, wiecie co, tak sobie zastanowiłem z tą ikoną. To i tak nie było najgorzej, bo wiecie, zawsze mówić jakiś Coles i Lampard, a ja chociaż trafiłem Mura i Smith. Tą Smith to na przykład na początku roku bym sobie jeszcze pograł. Trafiłem słabo, ale nie najgorzej, najgorzej. A on wiedział, że ja widzę tego player locka? No. No, coś mnie strzeli z tymi pułapkami, no. Gościu na razie jedyne co robi w tym meczu, to robi pułapkę, nie? I speed boosty. Ale repertuar mi się trafił. Kurde, liczyłem, że zrobi pułapkę, tak szczerze. Dlatego tak zagrałem mocno do Winiego. No dobra, no na razie <laughs> <laughs> Jaki spalony ty. O, dobrze. Nie, nie, nie. Dobra, gleba. Onana? <laughs> Jest! Onana, nana! Ty, jeszcze tego ej, naprawdę, gościu zna każdy schemat w EA FC 25, nie? Jezu, proszę, żeby on dostał w dupę, błagam, błagam, żebyśmy go pokonali, nie? Gościu robi tak, gościu się przymierza do kick-offa, gościu robi tylko speed boosty. No niesamowite to jest ananas, nie? Aj, ładny. Co jeszcze on robi takiego? A jeszcze trivelki próbował na zielonym. Ale można też fineskę na zielonym strzelić i pięknie, mamy 2-0. Pięknie, pięknie, pięknie. Oj, oj, nie wiem, czy zdążę. No nie zdążę. No i tak jest. I jeszcze na zielonce. Kurde, niedobrze, 2-1. No i kurna, i 2-2, niedobrze. Niedobrze, bardzo niedobrze. Ale teraz super piłka, proszę cię. Jest, jest, dobrze, 3-2, super, dobra, dobra piła poszła. I teraz super poszła piła kolejna do Winiego tym razem. I Kylian? Chciałem tak po krótkim przymierzyć. O kurde, ładnie. O, ale zajebiście mnie wyłożył, dobra, szacun fest. I patrzcie na to, gościu jak przestał używać schematów, nagle zaczął dobrze grać, nie? Nie, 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 no nie taki... Dobrze, Schmeichel, wybij to jeszcze, kurna. Wybij to, dobra. I zapraszamy Olisę. Niech będzie Olise. Dobra, dobra, chciał takiego... I o, Frencha jeszcze zabrakło, no właśnie. Jak ja mogłem zapomnieć o... Ja pierdzielę, w ogóle to miało być do Touré, nie beka. No i dupa. Nie wiem, czemu tak mi podanie zagrało, nie? To miało być piła do Tura, poszła do Sztama, a w efekcie poszła w sumie do Cruyffa. Ale chyba na to się zanosi. Dobra, może jednak nie właśnie. Ajajajajajajajaj, jaki bilans na razie 5-0, nie? Dobra, dajmy sobie Dalglisha zamiast Winiego, no i Mbappe na skrzydło, nie? Kenny? Nie, uwierzyłem w swoje umiejętności za bardzo. No dobrze, Olise, dobrze i teraz. O kurde, nie, no to musi być gol, nie? Jednak nie musi. Nie, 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 nie wiem, czy to był nie, no to chyba był pomysł, tak szczerze. O, schemacik, wow, no mówię, no schematowicz, nie? No schematowicz, no. Ajajaj, no gościu miał pojęcie o grze. Bardzo dobry rywal. Co prawda wiadomo, że te schematy zawsze pozostawiają troszeczkę... Oj, na zielonce nie wejdzie. Troszeczkę takiego niesmaku, ale skilla gościu miał i tego odmówić mu mimo wszystko nie można. Już nawet poza tymi schematami. Dobra, zobaczmy. Howard, Stam, Kim Min-jae, Roberto. Jest też Rashford, jest też nowy Son, proszę państwa, nowy Son. Fajnie. Dobra, no wygrajmy, wygrajmy. No jeden mecz dzisiaj w dupę, no to jeden trzeba wygrać chociaż. No i a właśnie, ten Son w ogóle ma 5 na 4. Fajny jest ten Son na LS-ie.
Oj, kurna, tak przyjąłem kierunkowa. O, i Zidane? I pięknie Zizou, 1-0, sztos, sztos, sztos. Chociaż ja w tamtym meczu też wygrywałem na początku, ale ten gościu nie jest aż tak dobry jak poprzedni rywal, przynajmniej na razie. O, dobra, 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 bo gościu poleciał tym LO, tylko że ładnie Sonem wrócił. Ale Pedro Porro nie ma, kurde, że MVP tam nie umiał dobić tego. Może powinien. O i właśnie, gościu teraz fajnie zrobił jedną rzecz, czyli wyciągnął mi środkowego obrońcę. Co prawda dalej skopał akcję, ale samo wyciągnięcie obrońcy było topowe. Dawaj, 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 Onana, no masz to, chłopie, przecież jesteś bramkarzem dwumetrowym, czemu ty nie umiesz wyskoczyć do tej gównianej piłki, no, chłopie. Ona, nie Onana, tylko oczywiście Kylian Mbappé, fajnie, 2-0, błąd rywala, podał mi piłę w takim newralgicznym miejscu. Kurde, miałem podawać, ale sztamik mi ładnie to zblokował. No, Onana, musisz to mieć. Ja pierdzielę. Nie, kurna, Howard, ty kapiszonie, no. Dobra, no gościu miał taki... Złapał takiego bakcyla na początku, jak zmienił formację. Teraz troszeczkę znowu przygasł. Nie, ale szczerze, jak patrzę na tego gościa i na tego Sona, wiedząc, że on ma tego Sona Winter, Jezu, on go w ogóle jakoś dobrze nie wykorzystuje, nie? O kurde, ale to była dobra piła. Tylko czy ja coś z tym zrobię? No, Schmeichel zrobi, fajnie. No szczerze, fajny pomysł, fatalne wykonanie i słaby piłkarz do woleja. Dobra, cofka, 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 bo tutaj gościu troszeczkę zaczął napierać. Chyba gościu ustawił jakiś wysoki pressing, nie? I szczerze, jakby ziomek grał w tą formacją, tą taktyką, ustawieniem linii obrony od początku, to uważam, że ciężej bym miał. Kurde, myślałem, że może jakoś tak się, nie wiem, ta piłka zapodzieje i poleci do bramki. No nic bardziej mylnego. Dobra, koś skasujemy. <laughs> Bluetooth tackle. Jezu, jakie to było żałosne, nie? Sane narobił w porty. No i tutaj nie wiem, co chciałem. Dobra, mamy. Martinez, Rudi. O właśnie, jestem ciekawy tego Rudigera, bo Rudiger i ma bicka, i ma 99 fizyczności. O kurde, i teraz Vini na kontrze. No Pedro Porro, masz niezłe wyzwanie, chłopie, teraz, nie? Dobra, dogoniliśmy go. W ogóle sztam przeganiał mnie, jak ja biegłem Porro. Czy to będzie spalony? Nie było. Szczerze myślałem, że spalony. Trochę tak na pałę uderzyłem. I Onana, super, super. W ogóle bardzo dużo wchodzi strzałów po krótkim. Oj, ładnie. O, nie znaczy ja to obroniłem, bo ja kwadrat nacisnąłem. O kurde. O ja pierdziel. Nie, i też mi tak zabrał, tak jak ja mu na pustą. To nie był strzał na pustą, ale... Dobrze, że tam, Jezus, tam, jakby on dostał jakąś kartę 99 fizyczności, przecież to jest koniec gry, nie? Czyli dużo z was... Nie, od kiedy jest w takim razie... No i to zeszło tak samo. Ajajaj, no to też nie był super gol. Tak jak ja strzeliłem też taki do dupy. No niestety, no niestety panowie, remis. A rywal z kategorii mocny, więc... Oj, no tu może być, tu będzie jeszcze ciekawie, nie? <laughs> Jak się <laughs> Jezus Maria. Dobra, dawaj Kylian. Kylian ma 4-4 u mnie bilans karnych. Nie, jest, myślałem, że to ja cię. On chyba chciał do tego. On chyba chciał zostać i w ostatniej sekundzie zmienił decyzję. Kylian? Przesuń się, no przesuń się na ten długi słupek. Czemu on się nie przesuwa jak każdy normalny gracz? O. I Kylian po krótkim, pięknie i mamy 3-1, super. I Kylian? Aj, <laughs> I karny znowu, ty, no tak go wydupczył tak samo, nie? No i fajnie. No i to już jest koniec, to jest 4-1. Nie no, ale ten meczyk, cieszę się, że wygrywamy, bo właśnie takimi meczami jak ten zdobywa się dobre ranki. W meczach, które są, wiem, że wynik może to nie pokazuje, ale ten meczyk był close. Dobra, wywal to już i mamy. Fajnie, 7-1 bilans to jest naprawdę jeden z fajniejszych bilansów. Ósme zwycięstwo i powalczymy o fajny bilans. O Jezu, ty, do tego Maldiniego to ja nigdy nie grałem. Pierwszy raz widzę tego, w ogóle nawet nie wiedziałem, że taka karta jest, tak szczerze. No i spalony. Nie. Dobra, taka... Ja pierdzielę, Kylian. Nie, no tak go porobiłem w tym polu, no nie mogę, tak go porobiłem. O, nie. Andrzej Onana byłby, uważam, 3 razy lepszy, jakby miał lewą nogę jako lepszą, nie? Bo on na prawym skrzydle ma 3 gwiazdki słabszej i ma fineskę. O, ładnie. A dobrze, Jezu, ten sztam, no niesamowity jest, no, mój ulubiony obrońca, no. No nikt nie jest kurna nawet blisko koło tego sztama w tym roku. No ogólnie cisnę, nie? Dobra, wiecie co, tutaj Onana jakoś się nie nadaje. Wiecie co, dajmy sobie Hansen, klasycznie Hansen, dajmy sobie tu. A to? To też nie był spalony, a to jestem w szoku. O. Jest, jest, speed boost, speed boost, chamski speed boost z Kylianem, nie? No jeszcze jakby na zielonce może poszłoby, nie? Jaja? W końcu, w końcu Yaya Toure w ważnym meczu, co za brameczka i tak, i se podbił jeden, drugi raz w polu karnym i przypierdzielił z wolca. Dobra, to był przypadek. Jest! A ja dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, dawajcie znać w komentarzu, co trafiliście w paczce z ikoną.